Auto dla Kowalskiego przedstawia film Homo Luxurious Femina, czyli nie dla Kowalskiego. Witajcie w jednym z najbardziej ekskluzywnych ekosystemów na Ziemi, księstwie Monako. To tu, na wybrzeżu Lazurowego Wybrzeża, w cieniu Pałacu Książęcego, rozgrywa się spektakl, który łączy w sobie luksus, modę i nieco teatralnej dramaturgii. Dzisiaj przyjrzymy się jednym z najciekawszych gatunków zamieszkujących ten raj dla milionerów, Homo Luxurious Femina, czyli bogatym kobietom w kusych spódnicach wysiadających z najdroższych samochodów świata. Monako, miejsce, gdzie asfalt lśni niczym złoto, a każdy zakręt może prowadzić do spotkania z Ferrari, Lamborghini lub Rolls-Royce'em. To właśnie tutaj, w tym mikroskopijnym państwie, natura i technologia łączą się w harmonijnym tańcu. A w centrum tego tańca one, eleganckie, zadbane, zawsze gotowe na spojrzenia obiektywów. I nie, nie są to dziewczyny do wzięcia, oj nie. Obserwujemy samicę Homo Luxurious Femina w jej naturalnym środowisku. Wysiada z pojazdu, który kosztuje więcej niż przeciętne mieszkanie w Europie. Jej ruchy są płynne, pełne gracji, a krótka spódnica podkreśla jej pewność siebie. To nie przypadek. W Monako każdy gest jest starannie zaplanowany, każdy detal ma znaczenie, nawet długość spódnicy. Samiec Omega co najwyżej musi tutaj mieć tylko silne plecy. Zauważmy, jak nasza bohaterka porusza się wśród tłumu. Jej spojrzenie jest intensywne, ale nigdy nie zatrzymuje się na zbyt długo. To gatunek, który wie, że jest obserwowany, ale nigdy nie daje się złapać w pułapkę zbytniej uwagi. Jej buty, najczęściej wysokie szpilki, stukają o chodnik niczym metronom wyznaczający rytm tego luksusowego życia.
W Monako moda to nie tylko wybór, to obowiązek. Krótkie spódnice, designerskie torebki, okulary przeciwsłoneczne, które kosztują tyle, co mały samochód. To wszystko składa się na wizerunek, który ma jedno zadanie – podkreślić status. Status w Monako to waluta, która liczy się bardziej niż euro. Ale nie dajmy się zwieść pozorom. Choć Homo Luxurious Femina wydaje się być gatunkiem beztroskim, jej życie to nieustanna walka. Walka o uwagę, o miejsce na parkingu przed Casino de Monte Carlo, o to, by zawsze być na szczycie hierarchii społecznej. To życie pełne paradoksów. Z jednej strony luksus, z drugiej presja, by zawsze być najlepszą wersją siebie. A teraz przyjrzyjmy się jej środowisku. Monako to nie tylko raj dla bogaczy, to także miejsce, gdzie natura spotyka się z technologią. Palmy kołyszą się na wietrze, a obok nich parkują hybrydowe supersamochody. To ekosystem, w którym wszystko musi być idealne. Od pogody po makijaż. Na koniec warto zadać sobie pytanie, czy Homo Luxurious Femina jest szczęśliwa. Czy ten świat błyszczących karoserii i krótkich spódnic to raj, czy może złota klatka? Odpowiedź pozostawiamy Wam, drodzy widzowie, bo w Monako, jak w naturze, nic nie jest takie, jak się wydaje. Podczas gdy w Monako kobiety wysiadają z Ferrari w krótkich spódnicach, przeciętny samiec siedzi w swoim małym mieszkaniu w nędznym bloku w jednym z zimnych krajów. Jego życie toczy się w cieniu wielkich marzeń, które nigdy nie zostaną zrealizowane. On wie, że nigdy nie będzie go stać na taką samicę, na kobietę, która jeździ luksusowymi samochodami, nosi designerskie ubrania i żyje w świecie, gdzie każdy dzień to spektakl. Jego mieszkanie to kilka metrów kwadratowych, gdzie zimą wieje przez nieszczelne okna, a latem panuje duszący upał. Jego samochód, jeśli w ogóle go ma, to stary, wysłużony model, który ledwo zipie. Jego życie to walka o przetrwanie, o zapłacenie rachunków, o znalezienie sensu w codziennej rutynie.
A jednak nawet w tym świecie marzenia są silniejsze niż rzeczywistość. Przeciętny samiec patrzy na zdjęcia z Monako, na kobiety w krótkich spódnicach i błyszczące samochody. I choć wie, że to nie dla niego, to w głębi duszy wciąż ma nadzieję. Nadzieję, że może kiedyś w innym życiu będzie mógł choć przez chwilę poczuć się jak król. Ale na razie pozostaje mu tylko obserwować ten świat z daleka, zza ekranu komputera czy telewizora. I marzyć, bo marzenia, nawet te niemożliwe do spełnienia, są tym, co trzyma go przy życiu. W końcu, jak mówią, lepiej marzyć o Ferrari niż jeździć starym gruchotem. Więc jeśli jesteś tym przeciętnym samcem, pamiętaj, nie jesteś sam. Twoje marzenia są ważne, nawet jeśli wydają się niemożliwe do spełnienia. A kto wie, może kiedyś w przyszłości i ty będziesz mógł poczuć smak luksusu. Na razie jednak trzymaj się ciepło w swoim małym mieszkaniu i nie przestawaj marzyć. A ty, drogi widzu, jak sądzisz? Czy wolałbyś żyć w świecie luksusu, gdzie każdy dzień to spektakl, ale także nieustanna presja? Czy może wolisz swoją skromną rzeczywistość, gdzie marzenia są tym, co napędza cię do działania? A może masz swoje własne spojrzenie na ten temat? Daj mi znać w komentarzach. Jestem ciekaw twojej opinii. Jeśli podobał Ci się ten film, daj mi znać, klikając łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że tworzę coś, co Cię interesuje. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych motoryzacyjnych historii, które łączą klasyk z nowoczesnością, marzenia z rzeczywistością i luksus z codziennością. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, marzenia są po to, by je spełniać. Subskrybuj, komentuj. Z góry dziękuję.